Piotrek, za chwilę podam twój numer, będą dzwonić. Chcecie numer do Szygalskiego? Za chwilkę możemy zrobić. I twoje ciuszki już, to będzie najmniejszy kłopot. Z tobą różne rozmowy. Więc odpierdol się. Nie, nie będę, nie, no jak będzie trzeba, to podam. A tutaj jest ile osób? Około 150, no okej, za chwilę wejdą więcej i możemy wtedy rozdawać numer, jak tak ci nudno. Bo widzę, że nie masz czym się zajmować. Nie, no nie podaję, no ja nie będę, słuchajcie, to nie jest mój świat, to nie jest mój poziom, to nie jest moje towarzystwo.